Czy AI przejmuje internet? To pytanie, na które dość trudno odpowiedzieć. Bo jeśli scrollowaliście TikToka, Shortsy czy Instagrama, to dobrze wiecie, jak łatwo natknąć się na takie filmiki.
No, oh, oh, no, la polizia, no.
No dobra, może słaby przykład. O mój Boże, spójrzcie, to dziecko zbudowało statuę Jezusa z butelek po Coca-Coli. Dam lajka. I teraz pojawia się pytanie, czy jeśli wiralowe są filmiki generowane przez AI, czy kiedyś dojdziemy do momentu, gdzie rzeczywiście ludzi w internecie zastąpi sztuczna inteligencja? Jeszcze zanim przejdziemy do głównej części filmu, zostaw suba i lajka, jeśli film Ci się spodoba, a ja zapraszam do oglądania. Od jakoś 2020 albo później zaczęło się coś, co nazwę rozwojem sztucznej inteligencji. Bo jeśli się zastanowicie, to w sumie ostatnio technologia leci naprawdę w niesamowitym tempie. AI globalnie rozpowszechniło się tak mocno, że pewnie większość z Was ma albo wbudowaną, albo zainstalowaną sztuczną inteligencję na waszym telefonie bądź komputerze. Odbija się to również na twórcach internetowych, którzy ostatnio naprawdę często używają AI do generowania miniaturek, grafik lub skryptów i spokojnie, ten skrypt nie jest pisany przez AI, sam to wszystko pisałem. Tyle, że AI nie jest perfekcyjne. Według mnie to widać, jak pisze AI. Są też jakieś strony, żeby unormalnić to, co ci napisze na przykład ChatGPT, żeby wyglądało, jakbyś ty to napisał. A pamiętajmy, że AI i to, co może, jest dopiero teoretycznie odkrywane. Do perfekcji brakuje wiele, więc wydaje mi się, że jeszcze parę lat poczekamy, zanim wejdziemy na level, gdzie będzie można generować coś tak realistycznego, że nikt nie podważy prawdziwości. I żeby przejść dalej, muszę wam wyjaśnić pewną frazę. Brainrot. Na polskiej zgnilizna mózgu, no. Brainrotem nazywamy ten syf, co ci na głównej wyskakuje. Filmiki, które są tak głupie, że aż gnije ci od nich mózg. No nie dosłownie, ale kumacie, o co chodzi. No i przy tworzeniu tych treści bardzo pomaga AI. Okazuje się, że istnieje jakieś całe uniwersum zwierząt, czy co to tam jest, złączonych z innymi rzeczami. Rozumiecie, że te treści robią takie wyświetlenia, że idzie się z tego utrzymać? Ej stary, a w ogóle to co robisz zawodowo?
Trallallero trallala.
Trallallero trallallà.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Garamararam raraman mararaman.
Garamararam raraman mararaman.
Swoją drogą istnieje coś takiego jak teoria martwego internetu, polegająca na tym, że właśnie internet jest już od dawna przyjęty przez boty i to one są właśnie większością aktywności. Oraz internet jest teoretycznie martwy, bo ludzie zostali mniejszością. No i w sumie za parę lat to może przestać być teorią, a zostanie faktem. Naprawdę możecie myśleć, że to jest jakieś foliarstwo, ale jak się nad tym zastanowić z foliową czapeczką, no to to ma w sumie sens. To jest też w ogóle potwierdzone, że naprawdę dużo aktywności na wielu platformach to są boty. Ale nie tylko filmiki są generowane. Kojarzycie TikToki, gdzie politycy grali w Minecraft?
Hej, chłopaki, gdzie wy jesteście?
Ja jestem w cave'ie i szukam diaksów.
A Rudzielec gdzie?
W Brukseli cheatuje razem z Olafem.
Panowie, chcecie mi wyjaśnić, dlaczego ceny u villagerów są aż tak drogie?
Nie mamy nic wspólnego z tym rudzielcu jeden.
Zaraz się inaczej policzymy, Krasnalu, szykuj się na bitkę.
Nie strasz, nie strasz, bo się
Zamknij się, Andrzej, wreszcie ciekawiej będzie.
Takie coś nazywamy deepfake'iem, czyli filmiki bądź głosówki mające podszyć się pod kogoś, na przykład w celu wrobienia go w coś. Teraz posiadając czyjeś zdjęcie możesz wygenerować nagranie, gdzie tańczy albo śpiewa, to nie będę ukrywać, jest trochę martwiące, no bo skoro AI cały czas się rozwija, to do czego możemy dojść? Najbardziej to tak szczerze mi szkoda grafików, animatorów i rysowników, bo AI powoli przejmuje ten zawód. Oczywiście AI w bliskiej przyszłości nie zajmie zawodowych animatorów, ale i tak jest teraz trudniej dla aspirujących artystów, biorąc pod uwagę, ile jest generowanych rysunków i animacji w sieci. Ale jak temu wszystkiemu zaradzić? Weryfikujcie. Jeśli zobaczycie nagranie, gdzie jakiś youtuber lub znana wam osoba mówi lub robi coś nieodpowiedniego lub obraźliwego, ślepo w to nie wierzcie, bo niestety w tych czasach bardzo łatwo jest kogoś coś robić. A jeśli chodzi o filmiki generowane przez AI, po prostu je omijajcie i wspierajcie animatorów, rysowników bądź montażystów, żeby pokazać, że szanujecie ich pracę i żeby jej nie stracili, bo niestety firmy są gotowe zwalniać ludzi, żeby zastąpić ich robotami. Choć w sumie jak na razie gadałem głównie o tym, że AI jest złe i w ogóle, to wcale tak nie jest. Oczywiście AI przynosi wiele problemów, ale to tylko efekt uboczny ciągłego rozwoju technologii i nie mi weryfikować, czy to dobrze, czy źle, że rozwój jest taki szybki. Jak we wszystkim są plusy i minusy, niestety. AI może na przykład pomagać przy nauce bądź przy ściąganiu dla niektórych lub przy tworzeniu gier i realistycznych botów. Trzeba jednak pamiętać, że AI bazuje tylko i wyłącznie na treściach dostępnych w sieci i na niczym innym. AI nie odkryje ci nic nowego. Nie masz również żadnego potwierdzenia na prawdziwość tego, co usłyszysz. Dlatego tak ważna jest weryfikacja tego, co dostajemy. Ale dobra, wróćmy do AI Brainrotu, bo trochę odbiegliśmy, a jeszcze chcę o tym chwilę porozmawiać. Wiecie, jak jest z kanałami dla dzieci? Jakiś serial czy coś staje się popularne, to w oczach pojawia im się znak pieniądza i wrzucają 10 filmów tygodniowo, bo trzeba dmuchać jak na ogień, bo jeszcze coś z tego trendu wyciśnie. No to teraz minecraftowi youtuberzy wrzucają coś tego typu.
Dwie dobre informacje. Pierwsza jest taka, że moja maskotka jest najpiękniejsza.
Wiecie co, ja już tej reklamy nawet nie wytnę, to jest tak kreatywne, że ja nie mogę.
Tung, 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 sahur!
Tak, Sahar, Sahara, Sahar! On od razu atakuje ludzi. Uważaj!
Tung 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 tung.
Miły jest! Tak jest miły!
Nie, nie jest miły. Nie, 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 nie jest miły.
Proszę leci, Pączek leci!
Proszę, tung tung sahur.
Ale on strasznie wygląda te jego oczy, co?
Jestem teraz na Smilandii przodzie. Ej, zaraz, zaraz, coś widzę, coś podlatuje. Ej, to leci! Kolejna postać. Co to za postać jest jakiś ptak? Widzisz Lumi?
Ej, to jest Bombombini Gusini!
Co? Bombombini Gusini? Ej, czemu się tak nazywa? Co, bo jest gęsią? No nie ten... Ej, zaraz, zaraz, ten ptak lata. Ej, co on robi? Co to? O fuj! Ej, on tu normalnie się...
Ach, jak ja uwielbiam ten content dla dzieci. Taki jest dla dzieci.
Nie! On mi zrobił małą kubkę na środku, fuj!
Właśnie RPG-iem. Uwaga! Po!
Co jest?
To ty jesteś jakiś chory, ja ich tutaj...
Jestem Tung Tung Sahur! Kryś, gdzie ty jesteś?
Ej, co?
Kocham ten YouTube'owy quality content, który serwują YouTuberzy i tu wstawcie sobie cudzysłów, dla dzieci. I potem znajduję komentarze mówiące, żebym się nie czepiał, bo to content dla dzieci. No właśnie nie wiem jak wy, ale dla mnie to tak super dla dzieci nie jest. Albo może inaczej. Jest dla dzieci, ale to nie jest quality content dla dzieci. Ale dobra, content dla dzieci minecraftowy to zupełnie inna kwestia, dziś się już tego nie czepiajmy. Wiecie, co jeszcze śmiesznego znalazłem? Na TikToku są testy znajomości tych zwierząt AI, czy jak to tam nazywać.
If you said trallallero trallalla, then you're correct.
To jest test, który powinni robić, zanim wpuszczą jednostkę do społeczeństwa, nie? A jak masz wszystkie dobrze, to cię wysyłają na inną <laughs> planetę czy coś. Dobra, przepraszam. Ja nie wierzę w to, co widzę. Ludzie w komentarzach mają całą dramę o to, że autor pomylił się do jakiegoś drugiego podpunktu i pomylił nazwę.
Stop it. Get some help.
Ludzie, jakby był z tego przedmiot w szkole, to ci ludzie zakuwaliby jak powaleni. Choć to by było trudne, bo to uniwersum codziennie dostaje ze 100 postaci. Ja czekam, aż wyjdzie z tego jakieś streszczenie 10-godzinne opowiadające lore tego uniwersum. Jeśli tam jakiś lore w ogóle jest. Jakby serio, nie sądziłem, że dożyję kłótni o wygenerowaną przez AI postać, która jest jakimś humanoidalnym stworzeniem, czy czym to w ogóle jest. Następnym razem, jak zobaczę film o eksterminacji ludzkości, inaczej do tego podejdę.
Tung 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 sahur, czyli kawałek drewna ze stopami, z rękoma, wielkimi oczami oraz kijem baseballowym.
No i wykrakałem. Zaczęły o tym powstawać wideo eseje.
Tung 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 sahur.
Po pierwsze, czemu ktoś robi sobie tego tatuaż? Mam nadzieję, że to jest fake. Po drugie, kim jest ten człowiek w rogu ekranu? Podsumowując cały odcinek. Tak, AI jest problemem, ale tak naprawdę głównie jeśli to oglądacie, kiedy wam się wyświetla. Wydaje mi się, że jeśli po prostu będziecie to omijać, jesteście bezpieczni. Co do treści mniej oczywistych, to jest duży problem. I tak będzie, póki platformy nie poczynią czegoś, żeby te deepfake'i zredukować. Nie zawsze deepfake'i są też złe. Jeśli zaznaczysz, że głos jest AI i mały disclaimer w opisie się nie liczy, plus nie będziesz zbytnio w tym głosem kombinował, to nie jest źle. Gorsze są te deepfake'i, które próbują być prawdziwe. Sztuczna inteligencja była śmieszna, kiedy była w fazie słabych nagrań, gdzie postacie miały na przykład 6 palców na ręce i 3 pary oczu. Teraz, gdy sztuczna inteligencja jest w stanie generować bardzo realistyczne nagrania, na przykład celebrytów, to jest problem i trzeba na to uważać. Dajcie suba i lajka, trzymajcie się, cześć.